Proszę Państwa, firma SaMASZ, SaMASZ Białystok, producent maszyn komunalnych i zielonkowych, głównie zielonkowych, jest dzisiejszym organizatorem manewrów łąkowych 2017. Szanowni Państwo, przez prawie 35 lat wyprodukowaliśmy ponad 95 tysięcy kosiarek i innych maszyn rolniczych. Łatwiej wymienić, gdzie nas nie ma na świecie, bo praktycznie nie ma takich miejsc. Dbamy o to, żeby produkować maszyny o jak najlepszej jakości, wydajności i odpowiadające Państwu zapotrzebowaniu. Główny nacisk kładziemy na ich trwałość, dlatego też mamy 2 lata gwarancji, co wprowadziliśmy jako pierwsi w kraju i może nawet za granicą.